Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. Przyszedł ten długo wyczekiwany dzień. Czekałam na dwudziestego szóstego stycznia prawie cały miesiąc i niesamowicie się cieszę, że wreszcie ten dzień nadszedł. Chociaż mam wrażenie, że pogoda trochę chce mi pokrzyżować plany. Ale zanim Wam wyjaśnię, o co chodzi i jaki jest plan na dzisiaj, najpierw czołóweczka.
Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember.
Od razu przyznaję się bez bicia, że dzisiaj wstałam późno, bo około godziny dziewiątej. A to dlatego, że wczoraj była sobota i z jednej strony była to taka, wiecie, kompletnie luźna sobota, gdzie tylko i wyłącznie pracowałam, spędzałam czas rodzinnie i trochę odpoczywałam. Ale z drugiej strony właśnie musiałam zmontować dwa filmy, skończyć właśnie vloga, który wczoraj wyszedł i dodatkowo zmontować film na poniedziałek i też musiałam się spakować, ponieważ dzisiaj jadę do Gdańska i zostaję albo na jedną, albo na dwie nocy w Gdańsku. To się jeszcze okaże, bo plan docelowy był taki, że wracam do Władysławowa dopiero we wtorek, ale jeszcze nie wiem, czy tutaj nam się coś nie wykrzaczy w tym planie, bo pojawiło mi się ważne spotkanie we wtorek i muszę ogarnąć, czy będę miała transport właśnie taki dość specyficzny z Gdyni, czy też będę musiała wrócić, wiecie, w poniedziałek późno do Władka i po prostu rano wyjść na to spotkanie. To się okaże i to wszystko będzie do, wiecie, do sprawdzenia. A dzisiaj jadę na, do Gdańska przede wszystkim na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, bo dzisiaj w Gdańsku przy Europejskim Centrum Solidarności będą koncerty i gwiazdą wieczoru jest Dawid Kwiatkowski, więc oczywiście nie może mnie tam zabraknąć. I chociaż jestem lekko przerażona, bo na dzisiaj są zapowiedziane opady i teraz tutaj w Władysławowie pada, mimo wszystko wiem, że to będzie dobry wieczór, wiem, że potrzebuję tego koncertu, do tego wczoraj Dawid jeszcze na Instagramie potwierdził, że będzie pierwszy raz zagrany utwór Proszę tańcz, więc ja już tam się poryczę, zginę, wiecie, tam mnie już nie pozbierają, więc niesamowicie się cieszę. Dodatkowo oczywiście będę jechać do Gdańska, będę nocować u znajomych, wiecie, będzie się bardzo dużo dzisiaj działo i jutro tak samo, bo mam bardzo fajne plany na jutro. Dlatego nie przedłużając, mam nadzieję, że ten vlog Wam się spodoba. Ja teraz jestem w ogóle <laughs> sama w domu, wszyscy pojechali do kościoła. Ja sobie dzisiaj kościół niestety odpuściłam, bo wiem, żebym się nie wyrobiła. Koncert Dawida zaczyna się dwudziesta pięć, jakoś po wypuszczeniu, dwudziesta dziesięć, wiecie, po wypuszczeniu światełka do nieba. Ale ja chcę być oczywiście tam szybciej, dlatego jadę pociągiem, mam nadzieję, że się wyrobię na godzinę czternastą.
E, żeby być właśnie na Przymorzu, gdzie będę nocować, tak około godziny szesnastej, szesnastej trzydzieści i żeby około osiemnastej już być na terenie koncertowym. Mam nadzieję, że ten plan mi się uda. E, dlatego też, e, stwierdziłam, że nie dam rady pojechać do kościoła. E, ogarnęłam teraz podstawowo twarz, e, i mam już zrobioną bazę, czyli, e, korektor, puder oraz brwi. I dlatego pomyślałam, że teraz się do Was odezwę. Na razie założyłam opaskę, oczywiście włosy będę miała ułożone, chociaż kusi mnie, żeby zabrać do torebki opaskę, bo troszeczkę się boję, że jak będzie bardzo padać, że nie będę miała ładną fryzurę, a zawsze mogę, wiecie, zrobić taką fryzurę, więc to jeszcze jest do przemyślenia. Może sobie wrzucę tą opaskę do torebki, zobaczę. Dlatego pomyślałam, że teraz zacznę vloga, odezwę się do Was, opowiem o planach na dzisiaj i za chwilkę idę robić makijaż koncertowy, potem muszę się dopakować i wyjść na pociąg. Oczywiście jak zrobię makijaż, to Wam pokażę, jak wyszedł. Mam ochotę zrobić taki jak ostatnio, czyli właśnie na moją imprezę urodzinową, czyli taki różowy. E, I też właśnie do tej sukienki kupowałam ten naszyjnik z Sinsay. Wybrałam taką grubą, grubą sukienkę wełnianą, żeby było mi ciepło dzisiaj, e, na koncercie, bo niestety koncert jest, e, na świeżym powietrzu. I wiecie, w styczniu koncert na świeżym powietrzu to jest dość duże ryzyko, ale to nieważne, jakoś sobie ogarnę. E, dlatego ten poranek jest trochę z jednej strony na spokojnie, a z drugiej strony trochę goni mnie czas, bo chcę się wyrobić z makijażem. E, z trzeciej strony muszę pamiętać, żeby wszystko dopakować. Z czwartej strony wkurza mnie to, bo wiecie, mam rzeczy, które muszę dopakować, jak kosmetyczka, perfumy, już post factum. Więc, e, no, jest wesoło, naprawdę. I dajcie znać, ja uwielbiam się pakować, ale nie lubię się pakować na zasadzie, że najpierw muszę zrobić make-up i potem po prostu stopniowo dokładać. Zawsze coś takiego mnie lekko irytuje. Ale na szczęście jestem mistrzynią pakowania, więc nie boję się, że czegoś zapomnę. Leki już sobie wczoraj, jak wypiłam, e, wieczorem spakowałam. Ubrania mam też już spakowane. E, teraz tylko mi zostało właśnie lusterko, wiecie, kosmetyki, perfumy, antyperspirant, takie rzeczy, które używam rano. Już sobie składam je na kubkę. Ba, nawet pamiętałam, żeby zabrać sobie czytnik, bo wieczorami lubię czytać, więc, e, oczywiście czytnik też ze mną jedzie. I, i nie zabieram laptopa, tak jak wcześniej rozmyślałam, a ponieważ mam już zmontowany film na poniedziałek, kolejny będzie w środę, więc spokojnie będę miała go kiedy zmontować, albo we wtorek po południu, albo w środę rano, e, więc tutaj się tym nie przejmuję i nie muszę tachać laptopa, więc troszeczkę też od internetu sobie odpocznę.
Slow down, hold on, take a breath. If I could, I make me feel less. Something in my brain causes stress. So come on, make me feel different. Mm-hmm. You wanna hold, don't hold back. Oh, your little drama's got me mad.
And I don't.
Czy jestem mistrzem nieogarniętości? Zdecydowanie. Miałam się do Was odezwać, jak zrobię makijaż i słuchajcie, nawet odpaliłam aparat i zaczęłam nagrywać klip. Zajęło mi to jakieś piętnaście sekund, kiedy do pokoju weszła siostra mówiąc: ej, jest za piętnaście, to miałaś wychodzić. Czyli jak zawsze się nie wyrobiłam. Dlatego też, wiecie, zebrałam te, aparat, wszystkie rzeczy i szybko wyszłam. I dlatego teraz odzywam się do Was już z Przymorza. Weszłam na chwilę do Starbucksa, tutaj na herbatę, bo nawet nie zdążyłam się, wiecie, zjeść obiadu, ani nic napić. Dzisiaj pewnie będzie dzień bez obiadu i pewnie zjem dopiero po koncercie, bo już jestem w tej fazie koncertowej, nawet mi się nie chce jeść, więc na razie się tym kompletnie nie przejmuję. Cieszę się, że mam dobry czas, bo jest godzina szesnasta, Dawid śpiewa o dwudziestej, ja chcę być na miejscu około dziewiętnastej, więc mam dobry timing i teraz będę miała około dwadzieścia minut spaceru do znajomych, żeby zostawić rzeczy. Tam też chciałabym nagrać outfit i właśnie jeszcze się do Was odezwać, bo pogoda jest nie za ciekawa, ale o tym Wam zaraz opowiem. I wtedy już jechać na bezpośrednio na miejsce koncertu. Ogólnie, słuchajcie, makijaż wyszedł mi chyba spoko, to mieszałam cienie chudy z rozświetlaczem tym od Bell z Red, we współpracy z Red Lipstick Monster i wydaje mi się, że wygląda to super. Policzki chyba też mi dzisiaj wyszły naprawdę fajnie. Na razie mam taką fryzurę, zobaczymy, jak moje włosy będą wyglądać, bo o dziwo, wiecie, to jest taka mżawka i jest to nieprzyjemne, ale o dziwo włosy nie mokną, więc jest okej. I dziwnie się czuję, siedząc naprzeciwko mojego uniwerku. Co prawda tutaj widzę ten Wydział Nauk e, Społecznych, a nie mój, ale wiecie, co mam na myśli. I ogólnie mam ten naszyjnik, ale zobaczcie, siostra się śmiała, że on jest zdecydowanie za mnie za krótki. Chyba będę musiała go nosić, nie wiem, jako bransoletkę, pomyślę, bo zobaczcie, to mi wyszedł taki czoker, tylko że tego czokeru przez to, że ja nie mam szyi, prawie u mnie nie widać, ale nieważne, to jest naprawdę nieważne. Ogólnie wyglądam śmiesznie, bo jestem obwieszona, mam nadzieję, że uda mi się cofnąć na tyle, żeby wam to pokazać, bo aha, no tak, mam tutaj torbę na laptopa, w którą jestem spakowana i mam moją różową torebkę od Martyny. Jedyny minus jest taki, że wzięłam buty, które nie planowałam wziąć, a to dlatego, że niestety jest taki okres w miesiącu, kiedy woda mi się zatrzymuje i strasznie puchną mi stopy, a w połączeniu z grubszą skarpetką niestety nie weszły mi te adidasy. Znaczy mogłabym jej wciskać, wiecie, dziesięć minut i by mi weszły. Tylko że jutro będą mi pomagać osoby, które mają mało doświadczenia z ubieraniem mi butów, więc musiałam wybrać takie obuwie, żebym była w stanie sama je założyć. Mam nadzieję, że to rozumiecie, bo gdybym, wiecie, była tutaj na przykład siostrą, z mamą, czy kimkolwiek z rodziny, kto ma duże doświadczenie, to bym się takimi bzdurami nie przejmowała. Natomiast jeżeli jestem pod opieką, czy przy pomocy znajomych, no to muszę wybierać takie rzeczy, żeby jak najwięcej rzeczy, wiecie, zrobić samej. I niestety musiałam wziąć buty, które średnio pasują. Co prawda jutro do stylizacji będą mi lepiej pasować, ale No wiecie, uroki niepełnosprawności, niektórych rzeczy nie przeskoczymy. Dzisiaj nawet nie miałam ochoty na kawę w Starbucksie, tylko wzięłam sobie Earl Greya, bo e, jakoś tak mam niedobór herbaty we krwi. Nie pytajcie, ja jestem kompletnie od herbatki uzależniona i naprawdę picie herbaty sprawia mi ogromną przyjemność. I, no i z jednej strony cieszę się, bo mam naprawdę spoko czas, a z drugiej strony boję się, że mi w końcu tego czasu zabraknie. A wziąłem sobie herbatę, więc mam nadzieję, że uda mi się za chwilkę ją wypić i będę uciekać, bo nie będę ukrywać, trochę mi się śpieszy. Nawet wczoraj nie, w ogóle zrobiłam sobie detoks, słuchajcie, praktycznie nie, wczoraj chyba nawet nic nie wrzucałam na story, ani na kanał nadawczy, teraz dopiero wrzuciłam z S K M-ki, że jadę do Gdańska, jakoś tak ostatnio mi z tym Instagramem nie po drodze, ale to może dlatego, że naprawdę ten tydzień to było jakieś szaleństwo, ten zapowiada się nie lepiej. I czasami, wiecie, jak mam dużo rzeczy do ogarnięcia i spraw i w ogóle, to mam wrażenie, że właśnie o tym Instagramie zapominam. Uwielbiam tego Starbucksa tutaj w Alchemii. To jest chyba <laughs> moje ulubione miejsce, bo widzę stąd Maka, do którego chodziłam na studia, tam zaraz obok jest mój wydział, wiecie, tą część Przymorza znam bardzo, bardzo dobrze. Tutaj też kiedyś mieszkała moja rodzina, co prawda za czasów, kiedy byłam bardzo mała i o tym nie pamiętam, ale właśnie jakoś zawsze gdzieś tam moja rodzinka była związana z Przymorzem i potem ja poszłam tu na studia, moja siostra tak samo tu studiowała, więc powiem wam, że jakoś tak jakoś mnie ciągnie do tego Przymorza i nawet nie macie pojęcia, jak się cieszę, że spędzę tutaj te dwa dni, bo dla mnie to jest naprawdę dużo. Dojechałam już do znajomych, teraz przed chwilką nagrywałam krótką formę i za chwilkę zbieramy się i jedziemy na koncert. Nawet nie macie pojęcia, jak się cieszę. Musimy jeszcze tylko ogarnąć, jak będzie prościej, czy idziemy na S K M-kę, czy idziemy na tramwaj, więc za chwilkę sobie te informacje wyszukam. I muszę przyznać, że jestem bardzo tutaj wdzięczna moim znajomym, że mogłam się u nich zatrzymać i mam fajne warunki, wiecie, też do nagrywania, bo jutro może nagram sobie pierwszy odcinek podcastu, to nie jest wcale głupia myśl, ale zobaczymy, jak się wyrobię z jutrzejszym dniem, bo szczerze mówiąc ja sobie tyle nawsadzałam na jutro, że trochę się boję, iż się nie wyrobię. Wiecie, jak to czasami jest, kiedy zaplanujecie sobie na dany dzień masę rzeczy, a potem okazuje się, że doba ma tylko dwadzieścia cztery godziny, a nie więcej, więc naprawdę może być zabawnie. Mimo wszystko jestem szczęśliwa, bo słuchajcie, przestało padać. Jak wysiadałam na Przymorzu, to jeszcze lekko kropiło, ale jak już wyszłam ze Starbucksa, to nie padało. Przyszłam tutaj bez deszczu, co nie będę ukrywać, no było bardzo fajne. Dlatego też mam nadzieję, że już wieczorem na koncercie padać nie będzie, bo nie będę ukrywać, że koncert na świeżym powietrzu, na którym pada, no to jest bardzo kiepska opcja. Jestem też zadowolona, bo mogę sobie tutaj zostawić rzeczy, wiecie, już sobie rozłożyłam na łóżku piżamy, skarpetki, czytnik, przygotowałam rzeczy na jutro, wiecie, taki full service, dlatego Tylko jestem z tego powodu bardzo zadowolona, że wiecie, miałam tą chwilę. Nie będę ukrywać, że wolałabym jechać jakaś trzynasta z Władka, a nie czternasta, bo trochę się bałam, że mi zbraknie czasu, tym bardziej, że to mieszkanie znajomych jest takie dwadzieścia pięć minut od S K M-ki, więc wiecie, dwadzieścia pięć minut w jedną stronę, dwadzieścia minut nagrywania plus dziesięć ogarnięcia się, potem w drugą stronę, no to wychodzi nam tutaj prawie półtora godziny, więc wolałam po prostu pojechać szybciej, no ale nie mam innej opcji, dlatego też mam nadzieję, że nie będzie aż tak źle i po prostu się wyrobię. Jest teraz za piętnaście szósta, więc mam, myślę, tak spokojnie godzinę na dojazd. Nawet jak będę w, w pół do ósmej, to też nie ma tragedii, bo Dawid śpiewa piętnaście po, ale chciałabym na pewno być na światełku do nieba, więc to jest dla mnie istotne. I powiem wam, że czuję trochę taką ekscytację, bo kurczę, ja lubię Gdańsk i chociaż się trochę nabawiłam stracha i chciałam wam to nagrać, ale szczerze mówiąc skupiłam się na tym, żeby przetrwać. Dobrze, że mam naprawione hamulce, bo szłam tutaj na skróty przez Falowca, przejście wierzchnie przez Falowca i teraz nie będę szła tędy, bo to jest bardzo kiepska <laughs> opcja, bo słuchajcie, chociaż w tą stronę mogę iść teoretycznie, ale po ciemku się boję. Słuchajcie, bo był taki bardzo stromy zjazd i jeszcze bez zabezpieczeń po bokach, więc na szczęście niezbyt e, długi, więc powolutku na dosłownie najwolniejszej prędkości sobie zjechałam. Zawsze przy takich zjazdach wolę, jak ktoś mi towarzyszy, a i potem żałowałam, że nie poprosiłam znajomych, żeby po mnie wyszli, ale cóż, e, no chciałam być samodzielna, to mam samodzielność. Najadłam się Pietra trochę, ale dałam radę, więc jest okej. I, i powiem wam, że już się nie mogę doczekać koncertu Dawida. Tak bardzo potrzebowałam koncertu, że nawet nie macie pojęcia. I chociaż na luty też mam zaplanowany koncert, ale ten jest dla mnie ważny, bo jak wiecie, od zeszłego roku muzyka Dawida Kwiatkowskiego jest dla mnie niesamowicie ważna, towarzyszy mi na co dzień i jest po prostu dla mnie emocjonalnie ważna. Ja się śmieję do znajomych, że to jest na poziomie ich troje, ciut wiecie, niżej niż poziom ich troje, a ich troje po prostu zawsze puszczam, wszystkich zarażam, mówię, że nic złego na ich troje nie można mówić, ani na solówki Michała Wiśniewskiego, chociaż nie każda solówka mi wpadnie, wiecie, do gustu, ale mimo wszystko. I wiecie co, nagrałam przed chwilką outfit, tak wiem, skoczę po tematach, nieważne. I nawet wam nie mówiłam, bo mam ten wisiorek, ale zobaczcie, jak on wygląda. Nawet już o nim nie wspominałam. Trochę żałuję, że go w ogóle założyłam w ten sposób, ale w sumie do tej sukienki z tymi rękawami, no tak średnio, no po prostu... No cóż, ja wiem, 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 zaraz mi powiecie, że te rękawy są stanowczo za długie, bo są za długie, ja się z wami w pełni zgadzam. Ja tutaj nawet nie będę, wiecie, yy, tego podważyć, bo zobaczcie, no one są dużo za długie, ale ja się akurat z tego powodu cieszę, bo nie muszę nosić rękawiczek, wiecie, mam dłonie ochronione i jest mi ciepło i muszę zaraz się spakować, ogarnąć. Na szczęście biorę tylko torbę, więc nie ma jakiegoś większego problemu. I o właśnie, muszę sprawdzić transport, bo znajomi nie wiem, czy będą jechać ze mną, czy troszeczkę później, więc to się później ogarnie.
I czekajcie, bo miałam wrażenie, że coś jest dziwnego na obiektywie, ale na szczęście nie ma. I coś czuję, że to będzie bardzo jutro ładne tło do nagrywania. Ale dobra, bo naprawdę wybiegam w przyszłość niepotrzebnie, niepotrzebnie się, wiecie, teraz nakręcam, bo ja wiem, mam to samo co zawsze przed ważnymi dla mnie emocjonalnie koncertami, czyli właśnie ich troje, Sanah, Sylwia Grzeszczak, na której jeszcze nigdy nie byłam, ale podejrzewam, że będzie tak samo, czy właśnie Dawida, że zaczynam myśleć do przodu i zaczynam panikować, że nie zdążę, chociaż przecież jestem w Gdańsku i mam super blisko, więc w ogóle skąd ta panika, ale nieważne. Dobra, ogarniam się, pakuję sprzęt, bo muszę oczywiście ukryć ten aparat, ale raczej nie będę nagrywać, no chyba że czekając na koncert zobaczę, ale tym dużym raczej nie będę nagrywać. W sumie to mogłabym go tutaj zostawić, to nie jest głupia myśl. W razie czego mam małego D J I-a. Hmm, i telefon. Teraz mi olśniło, że przecież ja sobie mogę ten aparat tutaj zostawić, bo i tak nim nie będę nagrywać. No, to jest bardzo dobra myśl.
Bo dobrzy ludzie, jak widzą kogoś w potrzebie, to podają mu podobną, pomocną dłoń. Bo dobrzy ludzie, tacy jak wy, uśmiechają się do siebie. I wiecie co? Proszę was bardzo, bądźcie zawsze, zawsze dobrymi ludźmi. Grajcie w orkiestrze do końca życia i jeden dzień dłużej. Siema Gdańsk!
Trzy, dwa, jeden, poszło!
The water's rising, the dam is breaking in. It was bound to happen, 'cause your heart is caving in. So why you bother? This is nothing you can run from. I hope you make it, 'cause I can't change it anyway. For soon it's all over, and you feel nothing again. Before you know it, it's all over.
No i teraz cię już nie puszczę. Teraz przejdziesz przez każdą moją myśl, a ja przejdę przez twoje.
No dobry wieczór wam, dobry wieczór. W cholerę tęskniłem za wami. Kiedy ostatni raz pisałem, że I love you, I love you, mi już spakowana w pakiet S M S. A w domu, a w domu na suficie zielone gwiazdy, jak nasze bazy poopadały gdzieś. Pobity garem nie słyszałeś, ale ty na końcu świata tańcz, nie okrzycz. Zapomnij, że marzyłem, by tam być. Ta melodia gra do widzenia nam, bo co zostało mi? Jak to stało się, co? Zobacz mnie już cały czas. Ciebie mam, to wszystko mam. Trzymaj mnie i nie puszczaj jak ostatnio. Czego więcej mogę chcieć? Już za nami klub złamanych serc. Trzymaj mnie i nie puszczaj jak ostatnio. Nie wiem, ale idę bez zbędnych słów. Do mnie mów, co będzie nieważne, nieważne już. Bezpieczny grunt przy tobie czuć. I chyba to ważne się porobiło, nie ma co tu stać. Mówiłem ci nie odchodź, teraz patrz. Znów tańczę, nie zasnę. Nie ma tu nic, nie ma tu nic, beze mnie gaśnie cały blask. Znów tańczę, nie zasnę. Nie ma tu nic, nie ma tu nic beze mnie. Jeśli dziś nie będę sam i pójdziesz w moją stronę, w tobie mam odpowiedź, na bok rzucę, bo szkoda mi. Jeśli dziś nie będę sam, pójdziesz w moją stronę, w tobie mam odpowiedź, na bok rzucę cały świat. Nie ma Które zniszczą się we mnie. Przenoszę się do miejsc, w których mam cię. Na zawsze jesteś dla mnie. Twój obraz w mojej głowie nie zgaśnie, nie zgaśnie, nie wyblaknie. Zachowam cię już w sercu. Na zawsze jesteś dla mnie. Kiedy przyjdą zabrać mnie w ostatnią podróż, słowo daj, że będziesz stać blisko przy mnie. Musisz być przy mnie. I proszę, tańcz do białego rana, za nic mamy strach, nikt nie może przestać grać, a ty bądź przy mnie. Musisz być przy mnie. A ty tańcz, zapomnij, co zabrał czas. I kiedy przyjdzie sen, i kiedy przyjdzie sen, znowu zobaczysz mnie. A ty tańcz, zapomnij, co zabrał ci czas. I kiedy przyjdzie sen, znowu zobaczysz mnie. Proszę tak. To takie proste, to takie proste. Padać wieczorami żaden pośpiech. Marzymy pod kocami o miłości, bo żadne z nas nie umie zabrać. To takie proste, tak padać wieczorami żaden pośpiech. Marzymy pod kocami o miłości.
Oczywiście nie wyglądam kwitnąco, potargana, ale jestem po koncercie. Jedyny minus, nie udało się spotkać z Dawidem. No cóż, zdarzy się, ale miałam tego świadomość, jak rozmawiałam tutaj z organizatorami, że niestety pan Dawid nie będzie mógł wyjść do ludzi z racji, wiecie, tego, co się wydarzyło kilka lat temu na Wośpie. Była naprawdę bardzo mocna nacisk na to, żeby było bezpieczeństwo, wiecie, było bardzo dużo ochrony i w ogóle dużo takich dodatkowych zabezpieczeń. Miejsce było super, była rampa i teoretycznie daleko od sceny, ale byłam nad ludźmi, widziałam całą scenę, widziałam wszystkie animacje, więc było naprawdę super, a do tego naprawdę było blisko. Dawida widziałam super, więc nie było, wiecie, nic złego. Do tego jeszcze było oczywiście światełko do nieba, były pokazy tych laserów, w ogóle było ekstra, jeżeli chodzi o lasery, więc to jest duży plus. I muszę przyznać, że koncert był naprawdę zajebisty. Wybaczcie, ale będę tutaj używać takiego <laughs> niecenzuralnego języka w dzisiejszym filmie, ale naprawdę jeszcze proszę tańcz, Dawid zaśpiewał dwa razy i to było dla mnie tak ważne, bo ja sobie nagrałam cały, wyście zobaczyli tylko fragment, a ja sobie nagrałam cały film dla kogoś, komu obiecałam to nagrać i chciałam też sama mieć całą nową piosenkę, wiecie, pierwszy raz Dawid to śpiewał na żywo, co prawda partie Kai był puszczony z teledysku, ale mimo wszystko, wiecie, było naprawdę super. I najlepsze jest to, że Miałam takie kurcze, nie mogłam się wykrzyczeć, wyśpiewać tego numeru, a potem Dawid, ej, jak tak dobrze to śpiewacie, zróbmy to jeszcze raz. A ja tak, no i to mi się podoba, <laughs> mogłam całą piosenkę sobie pośpiewać, więc było naprawdę super. W ogóle miałam świetną ekipę, bo była też moja ciocia, była moja kuzynka, już się umówiliśmy z ciocią na przyszły tydzień, więc mamy fajne plany. Ciocia miała być tylko na chwilę, ale jak posłuchała, jak śpiewa Dawid, to została do końca, bo jej się tak koncert spodobał. E, oczywiście kuzynka się śmiała, że nas się nie ruszy, ale ja cioci opowiadałam wszystkie te historie związane z muzyką Dawida, że tą piosenkę napisała e, Ewelina Lisowska, że to była pierwsza piosenka, że to najpopularniejsza to jest Bez Ciebie e, i tak dalej, i tak dalej. Opowiadałam cały kontekst i ciocia się śmiała, że ja mam zbyt dużo wiedzy, no ale wiecie, jeżeli muzyka jest moją pasją, a muzyka Dawida bardzo do mnie przemawia, no to wiecie, ja chyba z racji A D H D, jak już wejdę w coś, to wiecie, to mam taki hiperfokus i od razu wszystko wiem, kto co napisał. Tak samo możecie mnie zapisa- zapytać o wszystkie piosenki ich troje. Ja wam powiem, który tekst napisał Michał, którą muzykę napisał Jacek. Wiecie, to jest nawet do takiego stopnia, że ja Jackową muzykę tak poznaję, że jakby szły anioły, to ja wiedziałam, że to Jacek napisał muzykę i nawet nie musiałam zaglądać, wiecie, w ten, w opis, bo wiedziałam, że to po prostu jest muzyka Jackowa i pomyśleć, że w czerwcu będzie nowa płyta i ten koncert, o, dobra, nieważne, bo się trochę rozgadałam, a też tutaj e, za chwilkę będę miała pomoc, więc e, niestety muszę kończyć, nie mogę za dużo tutaj z wami gadać. Mam wrażenie, że dzisiejszy vlog był tylko wokół jadę do Gdańska, jadę na koncert i koncert, więc wybaczcie mnie, ale dla mnie to jest naprawdę fajne przeżycie. Dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego filmu, dziękuję wam za wszystkie lajki, komentarze i subskrypcje. Dziękuję wszystkim moim patronom wspierającym. W kolejnym filmie widzimy się jutro, trzymajcie się, yy, znaczy niedługo, bo nie jutro. <laughs> I trzymajcie się, cześć.